Good morning, good morning, and good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i dzień dobry.
So that incredible, immense power you're supposed to be an advertisement of.
Więc ta niesamowita, ogromna moc ma być reklamą.
But let's see what that power actually looks like.
Ale zobaczmy, jak ta moc faktycznie wygląda.
Because Paul actually describes that power.
Ponieważ Paweł opisuje tę moc.
This is the mighty power that was released when God raised Christ from the dead and exalted him
Jest to potężna moc, która została uwolniona, gdy Bóg wzbudził Chrystusa z martwych i wywyższył go
to the place of highest honor and supreme authority in the heavenly place.
na miejsce najwyższego honoru i najwyższej władzy w Królestwie Niebieskim.
If this would not be in the Bible, I would believe this is exaggerated.
Gdyby nie było tego w Biblii, uznałbym, że to przesada.
But since it's in the Bible, it has to be the truth.
Ale skoro jest w Biblii, to musi być to prawdą.
Now let's go back a little bit just to make sure we really understand this.
Cofnijmy się nieco, aby upewnić się, że naprawdę to rozumiemy.
Paul says that the imagination, the eyes of your heart, need to be enlightened to see this.
Paweł mówi, że wyobraźnia, oczy serca muszą być oświecone, żeby to zobaczyć.
To see that that power is available through faith for every single Christian in the world.
Żeby zobaczyć, że ta moc jest dostępna przez wiarę dla każdego chrześcijanina na świecie.
Then he says every Christian is supposed to be an advertisement of that power.
Następnie mówi, że każdy chrześcijanin powinien być reklamą tej mocy.
Now, let's have a little look what that power looks like.
Przyjrzyjmy się teraz, jak wygląda ta moc.
This is the mighty power that was released when God raised Christ from the dead.
Jest to potężna moc, która została uwolniona, gdy Bóg wzbudził Chrystusa z martwych.
Allow me to tell you something.
Pozwól, że coś ci powiem.
This power that the Bible is talking about, which is available for you right now,
Ta moc, o której mówi Biblia, która jest dostępna dla ciebie teraz,
this power is greater than the power that raised Lazarus from the dead.
ta moc jest większa niż moc, która wskrzesiła Łazarza z martwych.
Do you know why?
Czy wiesz dlaczego?
I will explain this to you, but first let's look a little bit at what happened with Lazarus.
Wyjaśnię ci to, ale najpierw spójrzmy trochę na to, co stało się z Łazarzem.
Lazarus was dead already for a few days.
Łazarz był martwy już od kilku dni.
And Lazarus was the one who already has decomposed. His body already stank.
A Łazarz był tym, który już się rozłożył, jego ciało już cuchnęło.
That's what, when Jesus came to the grave, they said, Lord, he stinks already.
Wtedy Jezus przyszedł do grobu i oni powiedzieli: Panie, on już cuchnie.
So there was a man who's been dead for a few days in a very hot Middle Eastern climate.
Więc to był człowiek, który był martwy od kilku dni w bardzo gorącym klimacie Bliskiego Wschodu.
And Jesus comes and walks up to the grave and says, Lazarus, come forth.
Jezus podszedł do grobu i powiedział: Łazarzu, wyjdź.
And suddenly the power of God enters into that decomposed dead body eaten by worms.
I nagle moc Boża wkracza w to rozkładające się martwe ciało, zjedzone przez robaki.
And bang, that body is restored, is resurrected, and comes out of the grave.
I bum, to ciało zostaje przywrócone, z martwych wstaje i wychodzi z grobu.
Now, this is an incredible power.
To niesamowita moc.
If we would walk by that power, I think we would already all be very excited.
Gdybyśmy chodzili z taką mocą, myślę, że wszyscy bylibyśmy już bardzo podekscytowani.
But you know, the power that raised Jesus from the dead was greater than the power that raised Lazarus from the dead.
Ale moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych, była większa niż moc, która wskrzesiła Łazarza z martwych.
Why?
Dlaczego?
Because when Lazarus was resurrected from the dead, it was very beautiful and very powerful.
Ponieważ kiedy Łazarz został wskrzeszony z martwych, było to bardzo piękne, bardzo potężne.
But Lazarus died again.
Ale Łazarz umarł ponownie.
The power that resurrected Lazarus from the dead only restored his body for a certain period of time.
Moc, która wskrzesiła Łazarza z martwych, przywróciła jego ciało tylko na pewien czas.
The Bible doesn't say that the same power that resurrected Lazarus is now working in you.
Biblia nie mówi, że ta sama moc, która wskrzesiła Łazarza, działa teraz w tobie.
It's the same power that resurrected Jesus from the dead.
Jest to ta sama moc, która wskrzesiła Jezusa z martwych.
You see, Jesus was not only physically dead.
Jezus był martwy nie tylko fizycznie.
The Bible says that he was in Hades for 3 days and 3 nights.
Biblia mówi, że był w Hadesie przez 3 dni i 3 noce.
And I can imagine what was going on there.
I mogę sobie tylko wyobrazić, co tam się działo.
A big party where the devil says, we got him, we got him, we got him.
Wielka impreza, na której diabeł powiedział: mamy go, mamy go, mamy go.
Because remember, Jesus became sin for us.
Ponieważ pamiętajmy, że Jezus stał się dla nas grzechem.
He did not only carry our sin.
Nie tylko poniósł nasze grzechy.
2 Corinthians 5:21 says he became sin for us.
2 Koryntian 5:21 mówi, że On stał się grzechem za nas.
And Romans tells us in Romans chapter 6, verse 23, that the wages of sin is death.
I list do Rzymian mówi nam w Rzymian 6:23, że zapłatą za grzech jest śmierć.
So death had a legal right on Jesus.
Tak więc śmierć miała prawo do Jezusa.
And for 3 days and for 3 nights, Jesus was completely separated from God.
I przez 3 dni i 3 noce Jezus był całkowicie oddzielony od Boga.
And then something happened.
I wtedy coś się wydarzyło.
A power that was greater than the power that raised Lazarus entered into Hades
Moc, która była większa niż moc, która wskrzesiła Łazarza, weszła do Hadesu.
and resurrected Jesus from the death and brought him out with a new resurrection body.
I wskrzesiła Jezusa z martwych i przyniosła mu nowe zmartwychwstałe ciało.
Lazarus didn't come out of the grave with a resurrection body, but with a normal human body that was restored.
Łazarz nie wyszedł z grobu z ciałem zmartwychwstałym, ale z normalnym ludzkim ciałem, które zostało przywrócone.
Do you know what Revelations 1 verse 18 says?
Czy wiesz, co mówi Objawienie 1:18?
Jesus said, I am he who is alive
Jezus mówi: ja jestem tym, który żyje
I was dead, but now I'm alive.
Byłem umarły, ale teraz żyję.
And I live forever.
I będę żył na wieki.
And I hold the keys of hell or Hades and death.
I trzymam klucze piekła lub Hadesu i śmierci.
See, the power that got Jesus out of the grave and out of hell and Hades actually defeated the power of death.
Widzimy, że moc, która wyciągnęła Jezusa z grobu, piekła i nienawiści, w rzeczywistości pokonała moc śmierci.
Once and for all, death has been conquered, and that's why Christians will never die.
Śmierć została pokonana raz na zawsze i dlatego chrześcijanie nigdy nie umrą.
They're simply changing home from a home here on this earth in the physical body to a home in heaven.
Po prostu zmieniają dom z domu tutaj na ziemi, w ciele fizycznym, na dom w niebie.
How did that happen?
Jak to się stało?
An incredible power, the strongest power in the universe, entered that place and made that happen.
Niesamowita moc, najsilniejsza moc we wszechświecie weszła w to miejsce i sprawiła, że tak się stało.
So you need to imagine that that's the same power that's yours.
Musisz więc wyobrazić sobie, że jest to ta sama moc, która jest twoja.
What Paul said.
Jak mówi Paweł.
But you know, there's more to that power.
Ale ta moc to jest coś więcej.
But that we have to learn tomorrow.
Ale tego nauczymy się jutro.